There's a place where science and spirituality, ancient wisdom and everyday life come together in a really beautiful way.
Jest miejsce, w którym nauka i duchowość łączą starą mądrość i życie codzienne, które są piękne i o to właśnie chodzi w kodach mądrości.
And that's what the Wisdom Codes are really all about. That's what this module is all about. Module 1, the words are the codes.
Podczas tego modułu, modułu pierwszego, słowa kodów mądrości, zaczynamy rozumieć, że kiedy wypowiadamy jakieś słowo, uruchamia się cały proces, do którego jesteśmy przyzwyczajeni.
What we're beginning to understand is that when we speak a word, it sets into motion an entire process that we are so accustomed to experiencing. We're so masterful at doing, we seldom give it another thought.
Robimy to po mistrzowsku. Rzadko zastanawiamy się nad tym, ale możemy zacząć od zastanawiania się nad tym, co się dzieje, gdy mówisz coś na głos.
So I'm just going to begin by inviting you to think about what happens when you speak a word with your voice. What a masterful act this is.
Co to jest za mistrzowskie działanie?
When we speak with our voice, the first thing we do is we consciously draw in breath in the most intimate way imaginable.
Kiedy mówimy naszym głosem, pierwszą rzeczą, którą robimy, jest świadome oddychanie. W najbardziej intymny sposób, jaki można sobie wyobrazić.
We invite the breath from the world around us deep into the world within us.
Wzywamy oddech z otaczającego nas świata w głąb świata w nas.
And we bring that breath down into the depths of our lungs, and then we begin to compress that breath, and we flutter our diaphragm in just the right way to send the breath back from where it came.
I wnosimy ten oddech głęboko do naszych płuc. I wtedy zaczynamy kompresować ten oddech i trzepoczemy przeponą w odpowiedni sposób, aby wysłać oddech tam, skąd pochodzi.
It comes back up through the same path that the breath move into our bodies.
Wraca w ten sam sposób, aby oddech poruszał się w naszych ciałach. Mamy trzepotanie przepony.
And as we flutter our diaphragm, we push that breath, we push the air over the vocal cords that were also fluttering in just the right way to create just the right vibration, just the right acoustic patterns, so that when that breath now emits from our body to the world around us, it is formed as acoustic patterns, geometric patterns that we can actually see with technology today, acoustic patterns that fall onto the eardrums of another person and touch them in their lives in whatever ways they do.
Wypychamy ten oddech. Wypychamy powietrze przez struny głosowe, które również trzepotały, i to w odpowiedni sposób, aby stworzyć odpowiednie wibracje, właściwe wzorce dźwiękowe. Kiedy ten oddech wychodzi z naszego ciała do otaczającego świata jako wzór akustyczny, geometryczny wzór technologii, wzory akustyczne, które wchodzą pod błonę bębenkową innej osoby, dotykają ich i ich życia, czy inne sposoby, w które to robią.
You never thought about what happens when you speak a word.
Nigdy nie myślałeś o tym, co się stanie, jeśli powiesz słowo.
It is an amazing, it's a mind-blowing way of really considering what the words mean.
To niesamowite. Jest to cudowny sposób, biorąc pod uwagę, co oznaczają słowa, wykraczają poza to.
But it goes even beyond that. I think intuitively, we've always felt that there's something more to our words.
Myślę intuicyjnie, zawsze to czuliśmy, ale za naszymi słowami stoi coś więcej.
You know, we think in words.
Myślimy słowami, mówimy słowami.
We speak in words.
Współczesna nauka mówi nam, że przeciętny człowiek w swojej głowie wypowiada od 60 tysięcy do 80 tysięcy słów każdego dnia naszego życia.
Modern science tells us that the average person in their mind speaks between 60,000 and 80,000 words every day of our lives. Sometimes the words are a lot of the same.
Czasami słowa to dużo powtarzania, ale te słowa to programy, które mówią nam coś od 60 do 80 tysięcy razy dziennie.
There's a lot of repetition. But those words are programs that we're telling ourselves something 60 to 80,000 times a day. And those words, they affect our immune system.
Wpływają na nasz układ odpornościowy, wpływają na nasze tętno, ciśnienie krwi.
They affect our heart rate variability. They affect our blood pressure. They affect the chemistry of our bodies.
Wpływają na chemię w naszym ciele.
Even go beyond that. The words have the power to actually upregulate and downregulate the genes of our DNA that create a template, form the very template for the essence of of our being.
Możesz wyjść poza to. Słowa mają moc, aby faktycznie regulować w górę i w dół geny naszego DNA, które tworzą wzór formułujący szablon esencji naszego istnienia.
Just one word.
Jednym słowem.
Wow. When you really think about it, words are very, very important, whether we speak them.
Gdy naprawdę o tym pomyślimy, słowa są bardzo ważne, niezależnie od tego, czy je wypowiadamy, czy myślimy o nich.
So I think, as I mentioned, that most of it's intuitive.
Nie wspomniałem, że większości z nich jest intuicyjna, czujemy to.
We sense that there's more to our words. And I just want to give you an example of another poet, Emily Dickinson.
Jest więcej w naszych słowach. Podam przykład poetki Emily Dickinson.
She may have said this the best. She said, and this is a direct quote, she said, "I know nothing in the world that has as a word."
Mogła tak powiedzieć, ale to, co powiedziała, to bezpośredni cytat. Powiedziała, że nie znam niczego na świecie, co ma tyle siły, co słowo.
Okay, that's not science. That's intuitive.
To nie jest nauka, to intuicja, ale myślę, że to odzwierciedlamy.
But I think we reflect in the way that we feel about our lives.
To, co myślimy w naszym życiu, ale teraz nowe technologie i nowe nauki potwierdzają to, co powiedziała Emily Dickinson.
But now, new technology and the new sciences are confirming what Emily Dickinson said. I want you to really listen to the quote that I'm going to share with you from a neuroscientist.
Chcę, żebyście posłuchali cytatu, który przekaże wam pewien neurobiolog. Nazywa się Andrew Newberg.
His name's Andrew Newberg. He's a medical doctor.
Jest lekarzem, posłuchajcie, co mówi.
And listen to what he says. He says, a single word has the power to influence the expression of genes that regulate physical and emotional stress.
Pojedyncze słowo ma moc wpływania na ekspresję genów, które regulują stres fizyczny i stres emocjonalny.
So there you go.
To mówi nam nauka.
This is science
Mówię ci prawdę.
true studies that they've made confirming our most ancient, indigenous, cherished spiritual traditions have always believed this happened, that the words are shifting something within us.
Potwierdzają to badania, które przeprowadzono. Najstarsze tubylcze i cenione tradycje duchowe zawsze wierzyły, że tak się dzieje. Słowa rzeczywiście coś zmieniają.
You and I are changed by the influence of words.
Ty i ja zmieniamy się pod wpływem słów. Jeśli ten fragment Cię zaciekawił, zapisz się bezpłatnie na wykład online. Younity Poland.